Witamy w Malborku. <laughs> Miasto słynie z tego, że jest tutaj zamek, więc to będzie nasz pierwszy punkt atrakcji. W zamku przybywamy. Zwiedzanie.
Zwiedzanie.
A tam były zielone poniedziałki?
To jest bezpłatne, ale chodzisz tylko naokoło. Dzisiaj jest sobota. O, zwiedzanie.
Ale już jest 12.
12:30.
Tak, 12:30. No to dawaj. Z audio, tak.
Normalne z audio przewodnikiem. Raz, dwa, dwa.
Odebraliśmy Walkmany z muzyką średniowieczną. Późny barok.
Tak. Wersja rockowa.
Tak, mamy bileciki. Masz bileciki? Kto ma bileciki? O, są bileciki. A kupuje się na konkretną godzinę. Tu już coś leci? Nie, jeszcze nic nie leci. Jest pogoda dzisiaj deszczowa, ale ja myślę, że taki deszcz to ukojenie na takie letnie temperatury. Czy zechcesz zostać moją przewodniczką?
I do.
Przewodnik kazał iść nam na drewnianą kładkę. O, włącza się automatycznie.
Tak.
Tutaj na polach tego zamku w 1402 roku odbyły się pierwsze mistrzostwa Europy w piłce nożnej w błocie. Polska niestety zajęła drugie miejsce, przegrywając z Krzyżakami 2-1 w finale. Tutaj jest klub przewodników. Tutaj Kazimierz Jagiellończyk przychodził pić wódkę razem z Robertem Makłowiczem, ale tu do góry, tu znajduje się wykusz, z którego wylewano czekoladę i nie było wtedy tak łatwo tutaj przejść. No ale na szczęście dzisiaj nie leją czekolady, tylko wylewają tutaj piwo, więc idziemy.
Aktualnie znajduję się w przedbramiu bramy, a teraz idziemy i znajdujemy się w zabramiu bramy. Pierwszy witraż to jest głodnych nakarmić, spragnionych napoić, wędrowców w dom przyjąć i nagich przyodziać.
Jeszcze tam.
A co tam jest jeszcze? Jeszcze jakiś witraż? To myślałem, że już się skończyły te cnoty. A tu co? A tu musimy zgadnąć, tak? Czyli to będzie, że...
Na pewno umarłych pogrzebać.
Nie, no to tak, a to pierwsze to jest złodziejom ręce uciąć, a to mumię faraona kremem Nivea nasmarować. Konrad Mazowiecki, taki gościu tutaj z Polski, miał kosę z poganami i zawołał Krzyżaków. Pomyślał, że to będą jego dobrzy ziomkowie i powiedział: ej Krzyżacy, weźcie tych poganów tutaj, no ten teges. I ten filar tutaj przedstawia, co Krzyżacy robili z poganami. To jest dosyć standardowa sytuacja, jak ktoś w szkole ma z kimś kosę, to woła starszego brata, żeby się z nim rozprawił. Czyli wszystko mamy, wszystko wiemy. Idziemy dalej. Zobaczymy, czego więcej się dowiemy. Tu jest to miejsce, przez które lali tam czekoladę na dół. Skąd się wzięła w ogóle nazwa Malbork? Według przewodnika, który mówi mi tu do ucha, wzięła się ona z niemieckiej nazwy Marienburg, czyli dosłownie miasto Maryi. I książę na białym koniu przyjechał do zamczyska strzeżonego przez smoczycę, by uratować księżniczkę z wysokiej wieży.
To ja.
Ale najpierw musiał pokonać smoka. Ale tu smoka żadnego nie było, bo smok jest w Krakowie. Tutaj właśnie widzicie postacie pięciu wielkich mistrzów. Herman, jak
Zygfried, Zygfried, Winrich i Albrecht.
Siegfried, Herman Siegfried, Winrich, Albrecht i Dawid.
Właśnie przewodnik powiedział, że było coś takiego jak średniowieczne globalne ocieplenie albo średniowieczne optimum klimatyczne i wtedy rycerze zorientowali się, że jest tak ciepło, że można sadzić rośliny i jesteśmy w ogrodzie różanym. Tam jest jedna róża, już pokazuję. Już idę. No to jest ogród różany, znalazłem różę. Approved. Podobno tutaj w 1393 partię rozegrał wielki mistrz David Adalbert z Ulrichem von Jungingenem i wygrał partię, zakładając mu Szewczyka. Bardzo ważna ciekawostka odnośnie budowania tych murów. Pracowały ekipy składające się z 4 murarzy. Każdy murarz też miał swojego pomocnika, który podawał mu cegły i zaprawę, ale polegało to tak, że na jednym końcu muru była jedna ekipa, na drugim końcu druga ekipa, a po środku były dwie ekipy i te ekipy jednocześnie zaczynały stawiać cegły i spotykały się w 1/4 odległości murów. Prędkość wznoszenia muru szacuje się na około 2-3 metry w ciągu roku. Także trochę im to zajęło. Ja jestem w ogóle w szoku, jak ten audioprzewodnik tutaj dobrze działa. Przewodnik mi powiedział tutaj, że Krzyżacy, w sensie mnisi zakonu krzyżackiego, mieszkali tu przez 150 lat. W końcu zostali wygnani. Jagiellończyk kupił sobie tą posiadłość, pewnie za pieniądze z podatków, 670 kg złota.
660.
Przecież za pieniądze podatników sobie kupił zamek, nie? I sobie tu pewnie urządzali imprezki kawalerski.